Dzień dobry, witam Państwa na podsumowaniu dnia. Bardzo szybko przejrzymy te najważniejsze instrumenty, gdyż o 18:00 i tak będzie szkolenie na temat omówienia sytuacji na najważniejszych, najciekawszych instrumentach. Więc tak, dotarliśmy na kontraktach na S&P 500 do oporu. Jeżeli nie uda się pokonać tego oporu, <clears throat> możliwy jest ruch w dół. Być może nawet jeszcze będziemy testowali wsparcie na 2,248 i dopiero potem w dłuższej perspektywie pojawi się kolejna fala wzrostowa, to byłaby fala <clears throat> siódma. W przeciwnym wypadku, gdyby doszło do przełamania tutaj tego oporu, fala szósta byłaby zakończona, bylibyśmy już w fali siódmej, potem czeka nas jakaś korekta fala ósma i w dłuższej perspektywie jeszcze fala dziewiąta. Na DAX-ie od środy mamy konsolidację i udana próba przełamania oporów może skutkować trochę poważniejszymi spadkami. Moglibyśmy korygować wzrost tego dołka do tego szczytu. <clears throat> To oczywiście będzie ważna sytuacja na euro-dolarze. Jeśli euro-dolar poszedłby mocniej w górę, no to DAX powinien wtedy osłabić w relacji do S&P 500. Na polskim rynku w krótkim terminie być może jeszcze atak na ten szczyt. <clears throat> Natomiast biorąc pod uwagę to, że jesteśmy w silnym wzroście, w dłuższej perspektywie czeka nas ruch w dół, <clears throat> jakaś wielosesyjna faza realizacji zysków. Przechodzimy do euro-dolara. Tu z kolei sytuacja jest taka, że możemy zaatakować ten ważny krótkoterminowy opór 1,0465. Jeżeli uda się go pokonać, <clears throat> mamy otwartą drogę na krytyczny, silny opór na 1,0530. Jeśli to się uda pokonać, wtedy mamy poważniejsze <clears throat> wielosesyjne odbicie. W przeciwnym wypadku grożą nam spadki. Na chwilę obecną wydaje mi się, że bardziej prawdopodobny jest scenariusz wzrostowy, co mogłoby doprowadzić również na wykresie dolara do złotego do spadków. Możemy wrócić na poziom 4,10 i dopiero potem w dłuższej perspektywie po zakończeniu korekty na euro-dolarze rozpoczęłaby się kolejna fala wzrostów. Na złocie niewielka zmiana. Odbicie z dołka z połowy grudnia myślę, że może być falą ósmą, potem możliwy jeszcze jeden dołek, fala dziewiąta. No i <clears throat> na ropie dotarliśmy do oporu między 53,5 a 53,7. Próba przełamania tego oporu może doprowadzić do jakiejś realizacji zysków. No i teraz oczywiście bardzo ważne wsparcie mamy na poziomie 53,3. Jeżeli rynek ma dalej rosnąć, wsparcie musi być obronione. Wtedy możliwy jest kolejny ruch w górę. Jeśli wsparcie zostało przebite, no to wtedy czeka nas poważniejszy ruch w dół. To wszystko na chwilę obecną. Dziękuję za uwagę i zapraszam na 18:00. Do usłyszenia.